Dzień dobry Państwu, witam. Dzisiaj środa, dwunasty dzień marca. Stoję tutaj przed Centrum Polskiej Kultury imienia Jana Pawła drugiego w Mississaudze. Centrum przeżywa swoisty renesans. Wyremontowano wiele pomieszczeń, no i wiele się w nim dzieje, a to jest zasługa pracy i starań licznej grupy ludzi i wiele, wielu z nich, wiele tych osób pracuje tutaj ochotniczo, po prostu podarowuje swój czas dla nas wszystkich, pracuje społecznie.
Dzień dobry, nazywam się Gosia Sobolewska.
I, i skąd ten pomysł w ogóle, żeby tutaj zrobić taki, taki mural?
Magda Stolarek.
Kto wpadł na to?
Dobre pytanie. Chyba zaczęło się od Warszawy, od pierwszego pokoju w klasie.
Znaczy od tego, że tam w tym pokoju...
Tak, że było od...
A kto zrobił tę Warszawę?
My.
<laughs> Tak.
<laughs> Też my, więc zaczęło się od Warszawy. A obecna dyrektorka centrum, jak to było? Chyba na Facebook nas znalazła.
Tak.
Na jakiejś grupie dałyśmy ogłoszenie konkursu, że namalujemy ścianę w domu kogoś. I ona się do nas zgłosiła, czy nie chciałybyśmy pomóc w klasie dla dzieci polskich, bo akurat była renowacja polskiej klasy.
O.
I tak się zaczęło.
I tak się zaczęło.
Powstała Warszawa.
My um, bar na górze, tam przy tej głównej sali.
O, bar na górze, tak. Robiłyśmy.
A to nasze największe i najbardziej czasochłonne dzieło.
Witamy w Krakowie.
O, ma, mamy gady też. <laughs> No to wspaniale, bo to, bo to daje życie tutaj. Był taki e, troszeczkę jak schron atomowy ten,
Taki był plan.
Mieliśmy nadzieję, że to będzie wyglądało jak ulica krakowska.
<laughs> ten projekt.
<laughs> Wcześniej było tak, jak się wchodziło, to się wydawało, że to jest taka piwnica, w taki szary, ciemny korytarz.
Aha. Właśnie, właśnie, właśnie.
Więc e, tak, tutaj już elementy powstają, będzie ulica, ulica, będą lampy, nie wiem, jeszcze nie widać, jest dopiero szkic, ale będą wychodziły stałe lampy, rozświetlały.
Gdzie? O. Czyli najpierw, najpierw panie szkicują, tak? Na, na tym.
Tak, trudno jest freehand, wszystko od, od samego początku w, zaplanować, zaprojektować. Najpierw gdzieś to się dzieje
Ale to skąd ten pomysł? To pani normalnie zawodowo to robią?
hobby, <laughs> nasze ulubione.
Hobby?
Aczkolwiek z hobby wzięło się, że zaczęłyśmy e, malować e, pokoje w mieszkaniach ludzi. Jeśli ktoś ma wizję jakiegoś, szczególnie dziecięce pokoje, robił.
Czyli można swoje zdjęcie na przykład własnej twarzy.
Można na przykład albo żony na, <laughs> w sypialni.
<laughs>
<laughs> Tak, więc od tego to, to takie,
Zaczęło się od pokoi naszych dzieci. Później były pokoje
to prawda.
To zaczęło się, czyli jak dawno? Ile, ile?
Dwa lata?
dwa, trzy lata temu pewnie coś.
Myślę, że około dwa lata.
O, a skąd ten, ten talent? No, talent od Pana Boga, ale skąd?
Ja zawsze uwielbiałam malować.
Gdzie to? A pani?
No ja tak, no. <laughs>
<laughs>
A
Czy to, czy to jest trudne? Czy to
Techniczna
hobbystycznie.
się trudno robi?
pomoc.
Um, czy to jest trudne? Bo
Farb,
Czasochłonne.
czasochłonne.
farbki, skąd farby? Jakie farby? Jaką techniką to się robi?
A są różne techniki.
Bo widzę, że pędzelek. O.
Mały pędzelek, ołówek,
Małe.
O.
malutkie pędzelki. Niestety ściana tutaj jest bardzo porowata, bo to są pustaki pod spodem, więc to trzeba malu-, nawet nie tyle co wchłania, ale struktura ściany jest bardzo dziurkowata, więc nie da się prostej linii namalować.
Czyli wchłania. O.
I duży pędzel zostawia wielkie dziury, więc to trzeba było małym pędzelkiem dokładnie każdą dziureczkę, żeby linia była widoczna. Um, więc czasochłonne. Czy ciężka praca? Nie, bo to z serca wychodzi, więc z serca dla dzieci, a wiadomo, że się robi dla
No właśnie, tak zapytam brutalnie, kto za to płaci?
Pan Bóg kiedyś w dobrych,
<laughs>
Miejmy nadzieję,
w dobrych uczynkach, miejmy nadzieję, że karma przyjdzie i
Też, też panie te farbki kupują same, czy tak?
tak. Mhm.
Wszystko, wszystko same.
Mhm.
No to wspaniale, to wspaniale. Dziękuję, no dziękuję, bo rzeczywiście milej tu będzie na pewno
My dziękujemy, że mamy taką okazję do, do, do
że mamy przestrzeń do, do
do malowania.
malowania, do, do naszego, tak, do naszej sztuki.
malowania.
To rzeczywiście zapraszamy Państwa, żeby, żeby jak Państwo mają jakiś projekt, no Państwo może zarobią jakieś pieniądze przy okazji. Właśnie.
Zapraszamy, tak, jeśli ktoś ma wizję na piękną sypialnię <laughs> albo, albo
Tak.
Pokoje dziecinne.
pokój, także z, z, zapraszamy, bardzo chętnie stworzymy coś w waszej sypialni.
Tutaj będzie Kraków, a coś jeszcze? To całe centrum będzie malowane, czy
Chyba musimy najpierw Kraków skończyć i odpocząć po Krakowie, <laughs> bo już jesteśmy tu od, od stycznia.
przejście po Krakowie?
To się tak wydaje, że to jest mała ściana, ale to jest naprawdę dużo, dużo godzin e, e, dziubania małym pędzelkiem.
O to chciałem zapytać właśnie, jak to się...
A więc tak, tak.
To tylko panie dwie to robią? Panie... Aha, aha. <laughs> I to tak, jak jest czas wolny, tak?
W wolnym czasie, e, ja ostatnio mam troszkę więcej wolnego czasu, a Magda po godzinach.
Czyli...
Swoja praca później popołudnia.
Popołudniami. Popołudniami albo
A można zapytać, co panie robią w życiu, jak to, jak to się mówi, czyli co, co dla pieniędzy?
Mąż, dom, mąż, dom, żona, <laughs> żona, mąż,
Mąż dom? <laughs> Tak?
tak.
dzieci.
Aha.
A ja dodatkowo w harcerstwie bardzo dużo się udzielam. Jestem okręgową kierownik organizacji Przyjaciół Harcerstwa, także następne wolontariat.
Rozumiem. No tak, stąd się znamy z akcji letniej i różnych rzeczy, tak.
Tak, zgadza się, także, ale to ulubione właśnie, to pomaganie społeczności, pomaganie innym, bo co nam pozostaje, jak nie będziemy się skupiali na, na pomocy innym i budowali tą naszą polskość.
Nie, wie, wie pani, ja, ja zawsze lansuję, lansuję takie, takie, e, takie powiedzenie, że to jest egoizm, to jest dobrze pojęty interes własny, to jest tworzenie przestrzeni publicznej. Jak nie będzie przestrzeni publicznej, bibliotek, parków, e, nie będzie ludzi, którzy po prostu udzielają się gdzieś tam, no to będziemy żyć tak jak w krajach, w których wszystko jest za, zadrutowane i, i ludzie...
Mhm. Albo tak jak w kowidzie we własnym gniazdku nie będziemy mogli wyjść.
Tak, tak. Stwórzmy przestrzeń publiczną, stwórzmy...
Dlatego tworzymy przestrzeń publiczną, piękną dla dzieci, nie tylko.
Właśnie.
Tutaj mamy bardzo dużo pochwał osób, które przychodzą do Polskiej Biblioteki.
O to chciałem zapytać właśnie, jak, jak to jest? <laughs> Czy...
Bardzo pozytywny odbiór i miód na nasze serducho.
Ludzie są zachwyceni, tak, serce.
Aha, podoba się.
Bardzo fajnie. Tak, tak. Dzieciaki, doros-, dorosłe osoby, tak, bardzo pozytywnie.
Jest bardzo ciekawe, jak się przechodzi tu dużo osób, się wydaje, że taki piwniczny, piwniczny korytarz, ale, ale, ale jest ruch, bo jest dużo zajęć różnego na różnych szczeblach wiekowych.
Tak, no ale tu się dużo dzieje. Ale tu się dzieje. Tak.
Tak jak mówiłam, Biblioteka Polska, dużo osób bardziej dorosłych i tak dalej przychodzą, mówią, że, że niesamowite, dziękują za, za tak piękną pracę. Ale też jest młodzież, która z tańców przechodzi i jak przychodzi taki osiemnasto-dwudziestolatek, zatrzymuje się i mówi: dziękuję, że namalowaliście Kościół Mariacki.
Mm.
To aż tak, to jest tak niesamowite.
Bo wie, co to jest. I, i...
Dziecko urodzone tutaj, bo słychać po akcencie, gęsia skórka się pojawia i, i się dziękuję za to, że wie ten człowiek, że to jest Kościół Mariacki i że, i, i że udało nam się to namalować tak, że wygląda
Mhm.
Nie rozpoznać.
jak Kościół. <laughs> Więc...
W czasach średniowiecza artyści umieszczali czasem swoje podobizny gdzieś w jakimś małym fragmencie ołtarza albo <laughs> panie też będzie?
O, nie, <laughs> nie idźmy tak. Kraków. O, ten smok, o, ten smok tam. <laughs> To, to jest nasz wizerunek.
<laughs> Pa, panie też tutaj się gdzieś namalują, tam właśnie tak, żeby
Mamy
Te
można było.
ukryte, w Warszawie mamy ukryte, a
kwiatuszki, różyczki.
Tak, to proszę pokazać, proszę pokazać, bo tu jest Warszawa.
ukryte symbole.
No właśnie, zawsze są takie fascynujące.
Tak, to jest Warszawa, która była naszym pierwszym projektem w Centrum Polskim.
Pierwsza, tak?
A i ona ma ukrytych cztery symbole polskie. Cały obrazek jest zupełnie inną techniką malowany niż ten na korytarzu. A, a, ale ma pięć symboli i za każdym razem ktoś wchodzi i ogląda ten e, obrazek po raz pierwszy, musi znaleźć.
No widzę krzyż, widzę y, godło polskie, to jest, widzę flagę polską i jeszcze jeden, tak?
Aha. Jeszcze dwa. Aha, trzy i jest jeszcze jeden. Zobaczymy, czy, czy, czy
Nie, no
Dobre
znajdziesz. <laughs>
nie, proszę mówić, ja nie, nie znalazłem, nie znalazłem.
oko.
Korona gdzieś? Nie, korona? Nie.
Nie.
Troszkę bliżej.
Szukamy bliżej zegara.
Bliżej, bliżej siebie. Ja.
Zegar.
Zegar, tak? Zegar to ma złote strzałki.
I pokazuje godzinę.
E, to jest godzina <laughs> no piąta, no to co?
Piąt. Godzina.
Godzina W.
O, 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 to już nie, z, z, z głębsze skojarzenie, głębsze skojarzenie, tak, rzeczywiście.
D, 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 głębszy symbol, bardzo specyficzny na, bardzo specyficzny na Warszawę, więc i, i dla ludzi, którzy się bardziej zagłębiają w historię, ale pomyślałyśmy, że właśnie te przy czarno-białym, kolorowe akcenty.
No tak. Tak, wspaniale, że, że tutaj się w centrum to odbywa, bo może to właśnie Zainspiruje innych ludzi, żeby również tego rodzaju rzeczy.
Daje nam naprawdę tyle, tyle radości i satysfakcji.
Dużo satysfakcji. Mhm.
Ktoś kiedy niedawno mnie się zapytał, kiedy ty masz czas dla siebie? No właśnie to jest czas dla mnie.
Aha.
Ten czas dawania dla innych, ale satysfakcja zrobienia tego, co się, czego się robi i
To chyba jest najpiękniejsza rzecz właśnie, dawać innym ludziom coś i to zostaje. To, to jest...
tak, sto procent, zdecydowanie sto procent.
I te wszystkie inspiracje to panie czerpią po prostu z jakichś zdjęć.
Zdjęcia online teraz dzięki, dzięki technologii każdy jest wyciągnięty, rysowany na podstawie zdjęć.
Tak.
Ja szczerze mówiąc nigdy w Krakowie nie byłam, więc <laughs> jeszcze dodatkowy.
A jak, jak to się... O, to nie powiem, że zapraszam, bo tam nie mieszkam od trzydziestu lat, ale...
Aha. <laughs> Także tak, to śmiesznie, bo niektóre elementy są, nie, za, zaczęłyśmy malować w ogóle nawet nie ze zdjęć, tylko z obrazków.
<laughs> ale...
I później ktoś...
O to chciałem też zapytać, jak to, czy to się rzuca na ścianę, czy można te, ten pierwszy rysunek robi się, e, nie wiem.
Aha. Można, aczkolwiek jest bardzo tricky, bardzo ciężko, więc większość jest freehand namalowane, bo jest za, za duży projekt.
Mhm. Czyli patrzy pani na zdjęcie i...
Na tak jak właśnie pan wszedł i stałam z telefonem w ręku, żeby kształt i, i, i domalować i, i później się kontynuuje.
Aha, aha. Mhm.
Tysiące poprawek w trakcie, bo ktoś stanie i mówi, hmm, nie pamiętam, żeby tam były schody.
No, niepodobne. <laughs>
No właśnie, wzięłam obrazek z internetu, który miał schody i się okazało, że to było z czyjegoś innego pomysłu, a tam jest mur, więc musiałam zrobić murek.
Mhm.
<laughs> Poprawka była. Więc nauczyłyśmy się, że nie z obrazków trzeba robić, a ze
Tak.
Ze zdjęć.
zdjęć, bo to wtedy bardziej oddaje prawdziwy, oryginalny, um, ale i tak dodajemy swoich kilka jakichś tam elementów, żeby nie było coś.
Tak. A właśnie tutaj są jakieś poukrywane tutaj, nie?
Nie, tutaj nic jeszcze nie ukryłyśmy.
A, a.
E, bardziej, często, często z, z nale-, ciężko znaleźć gołąbki, które stoją takie, latają małe, ale tam dwa są ukryte, żeby pokazało, a, jak wygląda gołąb.
Może.
Jest biały orzeł, który leci, to pani dyrektor miała wizję, że jak już dajemy Polskę to, to
Aha. <laughs> Ptaki.
Taki to.
ptaki, to może orła domalujmy białego. A krakowiacy, górale, wszystko co się kojarzy z, z Krakowem.
Mhm. No tak, no tak. No nie ma tylko Nowej Huty.
Nie jest ona tak bardzo obrazowa.
To było kilka ścian.
<laughs> Myślę, że bardziej by odstraszało niż przyciągało, więc pozostaniemy przy tych ładnych budynkach, które naprawdę są atrakcją pięknego miasta, jakim jest Kraków.
Już żartuję.
Albo ojejku, tutaj krzywo wyszło, to dzisiaj poprawię to, a jutro poprawię tamto.
Mhm. Zwłaszcza na zdjęciach, jak się widzi, nie?
Bożenka, nasza dyrektorka tutaj w centrum, się śmieje, że bo w końcu kupiłam bilety do Polski po jedenastu latach i zabieramy dzieci na wycieczkę po Polsce, więc Kraków jest numer jeden na liście.
Aha, no będzie, tak, tak.
I ona mówi, o rany, weźcie, skończcie to i zasilujcie jak najszybciej, bo jak ty wrócisz.
Właśnie zasealujcie, to znaczy, że się jeszcze czymś pokrywa, tak?
<laughs> Tak, chcemy, chcemy pokryć, właśnie szukam, ciężko znaleźć, myślałam, że to jest bardziej dostępne, taki jak jest lakier na drewno, jak się maluje i sealuje, więc teraz szukam czegoś, czym się sealuje ścianę po, po malowaniu farbą, żeby było bardziej durable.
Będzie... Aha, aha. Ścianę.
Przechodzą tu dzieci, często buty na ścianach lądują, palce, przytulają
Przytulają się,
No tak, opierają się, tak, będą się...
się, jest maluś, maluszki przychodzą, o mój smoku, i całują smoka, i więc chcielibyśmy, żeby to było trochę bardziej trwałe niż na jeden dzień, więc tak, szukamy teraz właśnie sealer, żeby, żeby to tak za, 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 że tak powiem, zabezpieczyć na dłuższy czas.
Tak, <laughs> tak, tak. Mhm, zabezpieczyć.
No i przez to musimy to zrobić jak najszybciej, żebym nie przyjechała i powiedziała, Boże, w
bo później poprawek nie będzie.
O, tak, później
Krakowie tak nie ma.
<laughs> I będzie pani przewalona.
<laughs> I jeszcze poprawki, tak, więc <laughs> musimy zrobić to przed moim wyjazdem do Polski. <laughs> Skończyć.
No to cóż, to zapraszamy wszystkich do centrum, zapraszamy, żeby się w centrum udzielać i właśnie, żeby realizować swoje pomysły, tak jak panie realizują. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy. Dziękujemy.